dwa tysiące dwudziesty czwarty był rokiem Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. W poszukiwaniu najszybszego człowieka na świecie wszystkie oczy zwrócone były na finał sprintu na sto metrów mężczyzn. I finał ten nie zawiódł, a wręcz przeciwnie, był to najszybszy finał w historii, w którym wszystkich ośmiu zawodników złamało barierę dziesięciu sekund. Złoto wygrał Noah Lyles, który osiągnął czas dziewięć siedemdziesiąt dziewięć sekundy, o pięć tysięcznych wyprzedzając Jamajczyka Kishane Thompsona. Tytuł najszybszego człowieka na świecie powędrował do Lylesa, jednak niezupełnie był on najszybszy w tym roku. dwudziestego ósmego czerwca Kishane Thompson w jamajskim biegu eliminacyjnym na igrzyska uzyskał czas dziewięć siedemdziesiąt siedem, co oficjalnie plasuje go na pierwszym miejscu w rankingu czasów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jamajczyk wszedł przebojem na główną scenę. Jeszcze dwa lata wcześniej biegał dziesięć dwadzieścia jeden na sto metrów i przez ten okres poprawił swój czas o prawie pół sekundy. Aktualnie ma dwadzieścia trzy lata i jest duża szansa na to, że zobaczymy jeszcze lepsze czasy uzyskiwane przez niego w przyszłości. Na wyróżnienie w tym roku zasługują jeszcze Ferdinand Omanyala, który uzyskał taki sam czas jak Lyles w finale igrzysk, czyli dziewięć siedemdziesiąt dziewięć, oraz Fred Kerley i Oblique Seville, obaj z czasem dziewięć osiemdziesiąt jeden sekundy. Z kolei najszybszą kobietą na sto metrów w tym roku była Sha'Carri Richardson z czasem dziesięć siedemdziesiąt jeden sekundy, która wyprzedziła o jedną setną sekundy Julien Alfred z Saint Lucia. Ewa Swoboda znalazła się na dwudziestym piątym miejscu w tym zestawieniu. Jej najlepszy wynik w tym roku wynosi dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć i uzyskała go w biegu w pierwszej rundzie eliminacyjnej do finału w Paryżu. Polka dużo wyżej plasuje się natomiast w klasyfikacji na sześćdziesiąt metrów, gdzie zajmuje w tym roku pierwsze miejsce ex aequo z Julien Alfred. Obie dziewczyny pobiegły w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sześć dziewięćdziesiąt osiem. Zostając jeszcze na chwilę w świecie lekkoatletyki, spójrzmy na dwieście metrów. Tutaj największym faworytem do złota był Noah Lyles, ale poległ on w finale przeciwko swojemu rodakowi Kennethowi Bednarkowi oraz zwycięzcy igrzysk Letsile Tebogo. Botswańczyk w finale uzyskał najlepszy czas w tym roku na tym dystansie z wynikiem dziewiętnaście czterdzieści sześć sekundy. Był on pierwszym zawodnikiem z Afryki, który wygrał złoty medal w tej konkurencji. Z kolei na dystansie sześćdziesięciu metrów na początku roku złoto odzyskał Christian Coleman, który z czasem sześć czterdzieści jeden wyprzedził Noah Lylesa. Coleman to również aktualny rekordzista świata na sześćdziesiąt metrów. W dwa tysiące osiemnastym roku uzyskał czas sześć trzydzieści cztery sekundy, co plasuje go na pierwszym miejscu w historii. Przenieśmy się teraz do piłki nożnej. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku najszybszym piłkarzem według oficjalnych wyników był Karim Adeyemi z Borussii Dortmund. Niemcowi odnotowano prędkość sprintu wynoszącą aż trzydzieści siedem i sześć kilometrów na godzinę, co jest naprawdę konkretnym wynikiem. Karim jest znany ze swojej szybkości i stale zajmuje wysokie pozycje w rankingach prędkości biegu, zarówno w Bundeslidze, jak i Lidze Mistrzów. Na miejscu drugim znalazł się Mickey van de Ven z Tottenhamu, który w meczu Premier League przeciwko Brentford rozwinął prędkość trzydzieści siedem przecinek trzydzieści osiem kilometra na godzinę. Oprócz tego Holender kilkukrotnie w tym roku notował prędkości powyżej trzydziestu siedmiu kilometrów na godzinę. Podium zamyka Nuno Mendes z P S G. Portugalczykowi w meczu Ligi Mistrzów zmierzono trzydzieści siedem i dwa kilometra na godzinę. Wspomniana trójka dosyć wyraźnie wyróżnia się od pozostałej reszty zawodników w rankingu i jako jedyni przebili barierę trzydziestu siedmiu kilometrów na godzinę. Zajmujący miejsce czwarte Anthony Elanga osiągnął wynik trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt jeden kilometra na godzinę. Ciekawostką może być fakt, że na miejscu piątym znalazł się Jakub Moder z prędkością trzydzieści sześć osiemdziesiąt cztery kilometra na godzinę. Cały ranking piętnastu najszybszych zawodników w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku prezentuje się następująco. Co ciekawe, Kylian Mbappe znalazł się w nim dopiero na Miejscu. Jego największą prędkość w trakcie meczu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zarejestrowano na poziomie trzydzieści sześć i pół kilometra na godzinę. Francuz wyróżnia się natomiast przyspieszeniem i szybkością na pierwszych krokach, dlatego tak łatwo urywa się przeciwnikom. W piętnastce najszybszych znajdziemy jeszcze takich zawodników jak Erling Haaland czy Alphonso Davies. Piłkarzy trzeba szczególnie docenić, jeżeli chodzi o szybkość. W trakcie meczu każdy zawodnik przebiega średnio między dziewięć a dwanaście kilometrów. Mimo to wielu piłkarzy jest w stanie biegać naprawdę szybko, a niektórzy łamią nawet barierę trzydziestu siedmiu kilometrów na godzinę. Rozważając czysto teoretycznie, jeżeli zrobiliby sprint będąc wypoczętym, a nie po kilkunastu, kilkudziesięciu minutach gry, powinni odnotować jeszcze lepsze rezultaty. Przenieśmy się teraz za ocean do Ameryki i spójrzmy na futbol amerykański, czyli sport bazujący na szybkości, eksplozywności i sile. Na początku roku na ustach wszystkich fanów futbolu był Xavier Worthy. Podczas testów do draftu N F L pobił on rekord w biegu na czterdzieści yardów z czasem cztery dwadzieścia jeden sekundy. Bieg na czterdzieści yardów zawsze budzi wiele emocji w Ameryce, jest on wyznacznikiem szybkości futbolistów. Poprzedni rekord należał od dwa tysiące siedemnastego roku do Johna Rossa i wynosił cztery dwadzieścia dwa. Czas, jaki osiągnął Worthy, to już naprawdę konkretny wynik, chociaż do profesjonalnych sprinterów jeszcze trochę brakuje. Dla porównania, wspomniany już w tym filmie Christian Coleman przebiegł ten dystans oficjalnie w czasie cztery dwanaście sekundy. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w pokazowym biegu inny sprinter z Ameryki, Kalen Walker, w przerwie meczu uzyskał czas cztery piętnaście sekundy. Jeżeli chodzi o prędkość biegu podczas meczu, najszybszym zawodnikiem w tym roku okazał się KaVontae Turpin, któremu zmierzono dwadzieścia dwa i trzydzieści sześć mil na godzinę, co w przeliczeniu na kilometry daje w małym zaokrągleniu trzydzieści sześć kilometrów na godzinę. Jego czas na czterdzieści yardów wynosił natomiast cztery trzydzieści jeden sekundy, czyli o jedną dziesiątą gorzej od nowego rekordu Xaviera Worthy. Oznacza to, że Turpin swoją przewagę zarysowuje w prędkości maksymalnej, a nie przyspieszeniu. Należy jednak zwrócić uwagę na to, że futboliści w trakcie meczu biegają w sprzęcie, który nie dość, że waży dodatkowy kilogram dwa, to ogranicza ruchy i działa niekorzystnie w kontekście uzyskiwania realnej prędkości maksymalnej. Wiele wskazuje na to, że bez sprzętu byliby szybsi od piłkarzy. Tutaj na przykład widzisz D K Metcalfa, ponad stukilogramowego skrzydłowego, który na sto metrów oficjalnie uzyskał czas dziesięć trzydzieści sześć. Na drugim miejscu w rankingu znalazł się Brian Thomas z drużyny Jacksonville Jaguars. Osiągnął on dwadzieścia dwa przecinek piętnaście mil na godzinę, czyli trzydzieści pięć przecinek sześćdziesiąt cztery kilometra na godzinę. Podium rankingu N F L zamyka Jahmyr Gibbs z wynikiem trzydzieści pięć przecinek czterdzieści pięć kilometra na godzinę. To byli zatem najszybsi sportowcy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jeżeli ty też chciałbyś poprawić swoją szybkość i wejść w nowy rok na zupełnie innym poziomie przygotowania motorycznego, wejdź na moją stronę m g athletes kropka p l i wybierz plan dla siebie.